Trzymając budżet 2700 na osobę, czyli w przypadku czteroosobowej rodziny liczmy czteroosobową rodzinę, to jest niecałe 11 tysięcy, no liczmy jakieś tam dokładnie 10 800, powiedzmy niecałe 11 tysięcy. Czy mając taki budżet jesteśmy w stanie przyjechać tutaj na tydzień z tą naszą czteroosobową rodziną? Liczmy, że wszystkie osoby są dorosłe. Oczywiście tutaj mogą być dzieci, ale będziemy je liczyć jako osoby dorosłe. I spędzić tutaj czas właśnie na tej pięknej plaży. Miejsce, które wybrałem na nasz tygodniowy urlop, to jest właśnie to miejsce. To jest południowa Costa Blanca, a dokładnie Orihuela Costa. To jest jakieś 50 km od lotniska w Alicante. Tutaj jedziemy 45 minut do 50 minut trasą N332 i mamy do dyspozycji właśnie tą małą plażę, tamtą plażę Aquamarina, a za tą plażą Aquamarina jest jedna z największych plaż tutaj w okolicy, plaża La Glea. Ona jest naprawdę szeroka, duża, przepiękna plaża. Natomiast apartamenty, które mamy do dyspozycji, to są właśnie tutaj w tych blokach. Niektóre będą troszeczkę głębiej, może 50 do 100 metrów od tego klifu. Oczywiście taki apartament też będzie dysponował własnym basenem, czyli na terenie tego apartamentu jest, czy apartamentowca jest basen, przy którym też oczywiście można spędzać czas i te plaże w odległości 200-300, La Glea może jakieś 400 metrów. Piękny pasaż, którym możemy chodzić praktycznie cały czas. No pewnie w ciągu dnia będzie trochę za ciepło, ale ranki, wieczory to jest piękne miejsce spacerowe. I tam jest przepiękne są też tereny takie rekreacyjne i restauracje, których tu jest całe mnóstwo i one oferują bardzo tanie posiłki. Są też fast foody oczywiście typu KFC, ale te restauracje, które tutaj są, które nie są fast foodami, też oferują bardzo tanie, ale bardzo dobre posiłki. I takie w ciągu dnia na przykład lunchowe menu za 10-12 euro od osoby, gdzie masz 3 dania plus napój. I warto sobie właśnie zobaczyć tą ofertę, przejrzeć, zaraz zobaczymy, co tutaj takiego można wybrać i czy się rzeczywiście zmieścimy w tych naszych 2700 na te wszystkie oczywiście podstawowe wydatki, tak? Bo oczywiście tutaj nasz budżet, jeżeli mamy tylko 2700, to się w nim powinniśmy zmieścić, ale jeżeli mamy trochę większy budżet, no to oczywiście będziemy korzystać z większej ilości atrakcji. Ta nasza droga nad morze, dosłownie 100 metrów tą alejką i praktycznie w prawo następne 100 metrów i jesteśmy już na pierwszej plaży. Co będą zawierały nasze koszty? No bo to są koszty oczywiście obowiązkowe. Wiadomo, przelot samolotem do Alicante, Wiadomo, pobyt w apartamencie z dwiema sypialniami, z salonem, z kuchnią, łazienką. Oczywiście taki apartament na 4 osoby. Oczywiście transfer z lotniska do apartamentu i z powrotem, czyli w transfer w obie strony. Oczywiście wyżywienie, tak? Czyli śniadanie, obiad, kolację. Założenie jest takie, że śniadania jemy sami w apartamencie, robimy sobie po prostu śniadania sami. Natomiast obiady i kolacje szukamy tutaj jakichś opcji, czy też na plaży, bo mamy ładny bar plażowy, czy też tutaj niedaleko jest pełno właśnie restauracji, także tych opcji lunchowo-kolacyjnych jest całe mnóstwo. Zobaczymy, czy ten budżet nam wystarczy. Mamy tutaj właśnie tą plażę, mamy tutaj taki piękny pasaż, którym do tej plaży idziemy. Natomiast nasz apartament będzie właśnie tam na tym klifie. On będzie w jednym z tych, jak widzimy, apartamentowców tam właśnie na tym klifie, więc przejście do plaży, możemy skorzystać z plaży, która jest pod samym klifem. Tu ją też ładnie widać. To jest też bardzo ładne miejsce. I tutaj też ludzie z tej plaży korzystają lub z tej plaży, która jest nieco dalej, która się właśnie znajduje tam. Plusem tamtej plaży jest, no, są oczywiście łóżka, ale to są płatne łóżka i oczywiście bar plażowy, z którego też możemy korzystać. A na tym klifie jest prześliczna promenada, którą też oczywiście możemy spacerować wieczorami. Na termin pobytu, no właśnie, jaki sobie wybierzemy termin pobytu? To może być powiedzmy druga połowa sierpnia, ale ja zaproponuję dokładnie ostatni tydzień sierpnia. Sprawdziłem loty z jednego z miast z Polski do Alicante i mam te ceny, jeżeli chodzi o loty. Mam ceny, jeżeli chodzi o apartament. Tutaj teraz z bliska ładnie widać tą plażę. Ta plaża może nie jest jakaś imponująca, ona jest dużo mniejsza, ale też kąpiel tutaj w wodzie jest możliwa jak najbardziej. No a tym pięknym pasażem tutaj, tym pięknym przejściem to sobie możemy do naszego apartamentu w bardzo prosty sposób dochodzić i do plaży mamy raptem 300 metrów. Tak wybrałem po prostu ostatni tydzień sierpnia. Dlaczego? Dlatego, że to już jest tutaj dużo mniej ludzi. Także wybieramy sobie ostatni tydzień sierpnia. Jaka tu jest pogoda? No, te największe upały tak są powiedzmy do około 20-25 sierpnia. Także możemy się spodziewać jeszcze upałów około 32-33 stopnie. Temperatura wody to jest wtedy 27-28 stopni. Wydaje mi się, że jest to ta końcówka właśnie lata tutaj, końcówka sierpnia, jest jeszcze bardzo upalna. Nie ma już ludzi. Temperatura wody jest wtedy właśnie najwyższa, 27-28 stopni, a już takiego tłoku nie ma po prostu. Już nie ma takiego tłoku. Tam będzie nasz apartament.
W jednym z tych budynków możemy tam zaraz podejść. Bezpośrednio za naszym apartamentem, dosłownie 200-300 metrów za plażami, mamy taki pasaż, gdzie mamy sklepy i restauracje. I tu jest olbrzymi wybór restauracji i jak widać, niektóre z nich oferują takie menu dnia za około 10 euro. No zobaczmy, co my tutaj mamy. Oczywiście dostępne są też bankomaty, jakbyśmy potrzebowali gotówkę, nie ma problemu. No zobaczmy, jakie mamy tu oferty, jeżeli chodzi o pizzę. No, margarita za około 10 euro, pepperoni 12, salami. No widzę, że za 12 euro można mieć pizzę, 12,50. Ceny zaczynają się od 10 euro, jeżeli chodzi o pizzę. No jeżeli ktoś ma ochotę na hinduską restaurację, to tutaj widzę, że główne danie już zaczyna się od 9,50 i to jest danie z kurczaka, więc spokojnie możemy, czy też tutaj widzę też jest jagnięcina, także spokojnie możemy sobie też przyjść do restauracji nieco bardziej egzotycznej. Jeżeli chodzi o ryby, no 7,75 i potem mamy 11,75. Też te ceny nie przerażają. Myślę, że w tych 12, powiedzmy 12,50 powinniśmy się zmieścić. Kolejna pizzeria. Pasta od 14. Tutaj pizze są nieco droższe, widzę 12, 15 euro. Kolejna hinduska, tym razem tandoori. Też od praktycznie 9 euro zaczynają się główne dania. Widzę, że za 10,50, 12 możemy coś spokojnie sobie tutaj znaleźć. Tutaj mamy 3 tapas, małe, małe piwo lub wino lub soft drink 13,50. No to też jest taka oferta lunchowa.
Tam w głębi widzę jest kolejna hinduska, naprawdę jest tych hinduskich bardzo dużo. Tutaj jest włoska, kolejna. Tutaj mamy wok. No to chyba taka mieszana. Co my tutaj mamy? Menu dziecięce od 8 euro. No i dania główne od 12,50. Kolejna hinduska New Delhi. No i tak tym pasażem możemy tam przejść jeszcze kilkaset metrów i wybrać jeszcze kilka, czy nawet kilkanaście restauracji. A część z tych restauracji też jest po drugiej stronie tej drogi. Też warto tam skorzystać z oferty po drugiej stronie drogi jak najbardziej. Lodziarnie, oczywiście kawiarnie tutaj też znajdziemy. No i nasz apartament będzie mniej więcej tutaj. Tak będzie wyglądało nasze bezpośrednie otoczenie, czyli nasz apartamentowiec, który będzie jednym z tych budynków. Tutaj oczywiście po tej stronie też są restauracje. No ale też mamy tutaj ładowarki do Tesli. Jeżeli chodzi o takie codzienne zakupy, właśnie na śniadanie, czy jakieś napoje, czy nawet napoje alkoholowe, to proponuję sieć Consum. Jak widać, ta sieć jest czynna w sezonie, także w niedzielę do godziny 14:30. W związku z tym możemy tutaj także się spokojnie zaopatrzyć w niedzielę. Jest to bardzo dobra sieć, niedroga, dostępna, nie za duże, sklepy nie są za duże, ale naprawdę bardzo dobrze zaopatrzone, więc warto. Oczywiście ceny biletów to jest troszkę loteria. No tutaj mi się akurat udało znaleźć takie ceny dla 4 osób, to jest niecałe 3400, więc przyjmuję to do mojej kalkulacji.
Miasto, no akurat tutaj wybrałem Wrocław, ale to może być dowolne inne miasto, trzeba po prostu próbować. Te ceny się na pewno będą zmieniać. Apartamentu szukam na booking.com, podaję oczywiście termin, wpisuję tutaj Torrevieja, ponieważ Orihuela Costa leży w pobliżu, ale potem szukam sobie na mapie właśnie w tej okolicy, która mnie interesuje i znajduję dosyć fajny apartament właśnie w takiej cenie, która byłaby jeszcze do zaakceptowania, niecałe 3600 zł. On ma praktycznie wszystko to, co chce, ma basen, ma dwie sypialnie i jest bardzo blisko właśnie plaży. Czyli dodajmy do naszych biletów lokum, mamy razem 7000. Transfer proponuje autobus do Torrevieja za 7 euro od osoby, czyli mamy 28 euro plus 25 taksówka z Torrevieja do naszej lokalizacji. Razem policzmy 55 euro w jedną stronę, czyli 110 euro, no to przyjmuję 470 zł. Oczywiście sumujemy, mamy 7470. Śniadania spokojnie się wszyscy zmieścimy w 15 euro. Bagietki, jajka, paróweczki, płatki, dżemy, plus jakieś napoje, w tym także napoje alkoholowe, to będzie 20 parę euro dziennie. Czyli liczę 100 zł razy 7 to jest 700 zł, czyli mam 8170. Obiady i kolacje. Tak, policzę to budżetowo. Po 200 zł na rodzinę na posiłek, czyli 400 dziennie. Dobrze, może się zdarzyć, że czasem nie pójdziemy na ten obiad, czy nie pójdziemy na kolację, zrobimy sobie sami, to zaoszczędzimy. Czyli mam 400 razy 7, czyli 2800 i to mi wychodzi łącznie 10 970, czyli 11 tysięcy.